Wsparcie państwa, jeżeli chodzi o eksport i handel zagraniczny, mniej więcej od 8-10 lat rośnie każdego roku i ja jestem zadowolony z tego trendu. Nie wszystko jest może tak jak w rozwiniętych krajach zachodnich, ale generalnie jeśli weźmiemy pod uwagę zarówno misje gospodarcze, jak i programy branżowe, jak i programy regionalne wspierające eksport do określonych państw, jak i weźmiemy ostatnie programy wymienione w programie odpowiedzialnego wzrostu, to ta pula programów dla przedsiębiorców, jeśli chodzi o eksport, jest dość dobra. Jeśli mi czegoś brakuje, to zauważenia, że dzisiaj do wzrostu naszego eksportu bardziej będzie potrzeba działań wewnątrz polskiego rynku, nakierowanych na wzmocnienie firm, niż tylko na samą ofertę eksportową, bo samo wspieranie eksportu to za mało. W zależności od branży podzieliłbym kierunki, dla których nasza oferta może być atrakcyjna, na trzy odrębne. Pierwsze, Europa Zachodnia. Jeżeli chodzi o Europę Zachodnią, to najbardziej atrakcyjne są te nasze produkty, które mimo wszystko są odpowiednio tańsze od produktów zachodnich i mają podobną jakość. Niestety większość naszego eksportu do Europy Zachodniej, nie wszystkie, są takie chlubne wyjątki jak Solaris na przykład, ale jeśli chodzi o pozostałe, czy to meble, czy to żywność, czy to wyroby o średnim poziomie przetworzenia, to są mimo wszystko wygrywamy ceną. Jeżeli chodzi o Europę Południową i Wschodnią, czyli kraje byłego Związku Radzieckiego, czy szerzej byłego RWPG, to tu ewidentnie mamy przewagę bardzo często jakości i dobrego imidżu polskich produktów, bez względu na różnego rodzaju sytuacje polityczne, gdzie nie zawsze klimat polityczny sprzyja, postrzeganie polskich produktów czy w Rosji, czy na Ukrainie, czy w Kazachstanie, czy w ogóle w centralnej Azji jest bardzo dobre i z tego korzystamy. Trzecim kierunkiem, moim zdaniem najbardziej przyszłościowym, jest Północna Afryka i Bliski Wschód. Dlaczego? Dlatego, że to mimo wszystko jeszcze w niedalekiej odległości lotu, a z drugiej strony mamy już wystarczający portfel produktów, żeby tym krajom to zaoferować. Natomiast jeżeli chodzi o takie rynki jak Stany Zjednoczone, Ameryka Południowa czy Azja, to cały czas uważam, że dla polskich firm to są rynki i będą jeszcze długo marginalne, ze względu na to, że tam jest bardzo silna lokalna konkurencja. Jeśli chodzi o sytuację polityczną, czy na Bliskim Wschodzie, czy w Afryce, to trzeba pamiętać o tym, że to nie są regiony jednorodne. Jeżeli chodzi o Bliski Wschód, pamiętajmy, że mamy tam kilka bardzo stabilnych krajów, politycznie, wewnętrznie. To jest Turcja, Iran, Arabia Saudyjska i Emiraty. To są kraje, do których z powodzeniem można inwestować, gdzie z drugiej strony pamiętamy o tym, że takie kraje jak Syria czy Irak cały czas cierpią na konfliktach wewnętrznych. Jeżeli zaś chodzi o Afrykę, to moim zdaniem tutaj opinia, jaką mamy w Europie w ogóle, bo to nie tylko w Polsce, jest bardzo przesadzona, bo pamiętajmy, że prawdziwe konflikty w Afryce to jest głównie południowy Sudan i Somalia. Natomiast w większości krajów afrykańskich mamy w miarę polityczny spokój, a przede wszystkim to są szybko rozwijające się gospodarki i tam rządy też są nastawione na biznes, więc w tym sensie ta sytuacja jest dużo bardziej sprzyjająca dla biznesu, mówię, niż ta medialna.